Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. No i mamy kolejną niedzielę, ale nie niedzielę zwykłą, tylko niedzielę, w której przeżywamy święto Podwyższenia Krzyża. 14 września. No i pierwsze czytanie mamy z Księgi Liczb, gdzie właśnie możemy się przyglądać, że konsekwencją za grzechy, no rzeczywiście są te węże, które zaczęły Izraelitów szemrzących przeciwko Bogu kąsać. No i autor natchniony wprost pisze, tak, że Pan zesłał na nich węże o jadzie palącym. Ale pamiętajmy o tym, że akurat takie zwykłe prawo retrybucji, czyli że Pan Bóg za dobre wynagradza, za złe karze, to tak nie jest. To generalnie, kochani, jest tak, że konsekwencje naszych grzechów to jest właśnie ta kara, którą przeżywamy. I Pan Bóg nie musi zsyłać na nas żadnych węży. Ale pewnie Izraelici, widząc te węże, no i generalnie tak w starożytności było, że jak działo się jakieś nieszczęście, to sobie ludzie zadawali pytanie, a dlaczego tak się stało? A, bo żeśmy zgrzeszyli. To pewnie przez to. No i Pan Bóg zesłał na nas to czy tamto. Ale też pamiętajmy o tym myśleniu semickim, jak mamy te wszystkie teksty, że Pan Bóg zesłał karę, Pan Bóg coś tam, grad zesłał, szerszenie wysłał, to pamiętajmy o tym, że Semici i autorzy natchnieni pomijają ludzką wolę. Tak? Tutaj ludzką wolę, jakieś czynniki przyrody, pomijają wszystkie przyczyny pośrednie, a skupiają się tylko na samym Bogu. Tak? Jako przyczynie pierwszej wszystkich rzeczy. Nie. Chodzi tutaj o stworzenie, nie że przyczyna wszystkich rzeczy, że Pan Bóg jest przyczyną zła. No nie o to chodzi. Także tutaj wszystkie te pośrednie sprawy, wszystkie te pośrednie ogniwa są przez autora natchnionego pomijane, a autor natchniony skupia się tylko na samym Bogu. No i kolejny element z tego myślenia, że skoro Pan Bóg jest przyczyną wszystkich rzeczy i tak naprawdę wszystko od Niego pochodzi, czy zło, czy dobro, oczywiście tylko samo dobro, a zło pochodzi właśnie z woli ludzkiej i od, kochani, no, myślących osób, tak? Od osób. Mogą być też osoby duchowe, byty duchowe. No to skoro tak, wszystko od Pana Boga pochodzi, no to Pan Bóg też temu wszystkiemu potrafi zaradzić, tak? No i właśnie mamy ten drugi element tego czytania, że się Izraelici zwracają do Pana Boga przez Mojżesza. No i Pan Bóg dla zbawienia poleca wykonać tego węża miedzianego na palu. Ktokolwiek spojrzy na tego węża, zostanie przy życiu. I rzeczywiście tak się dzieje.
I tak, kochani, jak w przypadku węża miedzianego to ludzkie życie tutaj było chronione, to doczesne, no to teraz wszyscy ci, którzy wpatrują się w Pana Jezusa wywyższonego na krzyżu, o tym mówi dzisiejsza Ewangelia, tak, Ewangelia Jana, potrzeba, żeby wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Już nie tylko to życie doczesne było zachowane, ale żebym wiecznie żył z Panem Bogiem, bo to jest prawdziwe życie. Przebywanie poza Panem Bogiem to jest śmierć. I nawet mogę fizycznie żyć tutaj na tym świecie i być martwy. Rozumiecie, o co chodzi? Prawdziwa definicja życia przed Panem Bogiem to jest przebywanie z Bogiem, w kontakcie z Bogiem. Jeśli jestem poza Panem Bogiem, wypieram się Go, to wtedy jest śmierć. I tyle. I mogę żyć jak żywy trup. Także każdy, kto wpatruje się właśnie w Jezusa wywyższonego na krzyżu, ma nie tylko to życie doczesne, ale nawet życie wieczne. Także o tym pamiętajmy. Drugie czytanie, bo już tu razem z trzecim żeśmy omówili. Drugie czytanie mamy z Filipian, jeśli dobrze pamiętam. I mamy właśnie ten hymn wczesnochrześcijański o wywyższeniu Pana Jezusa. I taki mamy schemat, że najpierw mamy to schodzenie Jezusa pokazane, że istniejąc w tej postaci Bożej, Pan Jezus ogołocił samego siebie, tak? Przyjął postać sługi, stał się podobny do ludzi, czyli dalej mamy to schodzenie, tę kenozę, fachowo mówiąc. I w zewnętrznej tej postaci człowieka uniżył jeszcze dalej siebie samego, stając się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej, czyli tej najgorszej śmierci. No i teraz mamy to wznoszenie się Pana Jezusa. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. I imię Jezusa oczywiście oznacza w języku semickim całą osobę, tak? Imię oznacza całą osobę. No i Jeszua znaczy Jahwe zbawia. Darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Panem ten termin techniczny Kyrios, ho Kyrios, występuje oczywiście na określenie samego Boga w Starym Testamencie, w Septuagincie, czyli w tej greckiej wersji Starego Testamentu. Ho Kyrios, czyli po prostu Bóg. Jedno z tłumaczeń terminu Adonai, czyli Pan z hebrajskiego.
No i tak. Także kochani, tutaj w tej tajemnicy krzyża, za każdym razem, kiedy rozważamy właśnie ten obiekt, który stał się dla nas symbolem, to zawsze myślimy o Panu Jezusie, tak? Nie tak jak świadkowie Jehowy czasami tutaj porównują krzyż, któremu oddajemy cześć, i zadają takie pytanie, no jakby ktoś ci zaszlachtował syna nożem, to co, to ten nóż byś tutaj wielbił, oddawał mu cześć? No to nie jest to samo. Nóż to nie jest krzyż, a poza tym za każdym razem, kiedy my zwracamy swoje myśli ku krzyżowi, czy całujemy krzyż, to zawsze całujemy i myślimy o Panu Jezusie, bo tak naprawdę to tutaj zawsze o Niego chodzi. Nie chodzi o sam przedmiot jako taki, tylko ten przedmiot ma wartość symbolu, a symbol jest czymś więcej niż sam przedmiot, tak? W tym symbolu odwołujemy się do całego tego tła, które on reprezentuje. Jeśli myślę o krzyżu, to oczywiście zawsze myślę o Panu Jezusie. W tym sensie. Nie jesteśmy bałwochwalcami, nie oddajemy czci jakiemuś przedmiotowi, tylko akurat te konkretne przedmioty, którym oddajemy cześć, odwołują nas do tych świętych osób, które czcimy, tak? Święte osoby, mam tutaj na myśli konkretnie Pana Jezusa. No, można by to porównać do innego symbolu, na przykład do obrączki, tak? No, obrączka to jest jakieś metalowe ringo z jakiegoś drogocennego metalu i to jest symbol, tak? Które niesie, i ten symbol niesie mnie do czegoś głębszego niż sam ten przedmiot, który noszę na paluchu. No to to jest to samo z krzyżem, tak? Że tutaj mamy wartość symbolu, nie tylko samego przedmiotu jako przedmiotu, tylko mamy wartość symbolu, który kryje się w tym przedmiocie. No i okej. Za każdym razem, kiedy całujemy krzyż, za każdym razem, kiedy na niego patrzymy, zawsze odwołujemy się do osoby Jezusa, do Niego samego, do tego, który oddał za mnie życie, nie bał się tego zrobić, zrobiłby to jeszcze raz, gdyby to było potrzebne, ale nie jest. No i co najważniejsze, zmartwychwstał, tak? Nigdy nie zapominajmy o tym drugim akcie, czy o tej drugiej części tego jednego aktu, który możemy nazwać zbawieniem. No, to wszystkiego Wam Bożego na dzisiaj i na razie. Pa, pa.